Hakerowina, ja jestem haker i powracam na YouTube'a po długim czasie, bo byłem zajęty i ogólnie postanowiłem wznowić serię Supreme Duelist Stickman, której dawno nie było, ale dziś wrzuciłem ewolucję, to znaczy kiedy to nagrywam, to jest dzisiaj, ale może później to wrzucę. Dobra. <clears throat> A więc będziemy walczyć z czteroma botami. Oczywiście ja będę walczył z sobą. Tutaj jest, tutaj jest postać komunisty. A tutaj Batman i Joker. Może to słabe, ale innych pomysłów nie miałem. Ma, Batman ma tutaj swój słynny hak, Joker pistolet. Wcześniej gdy grałem, to on miał <clears throat> karty, ale był przez to słaby, więc postanowiłem dać pistolet. Ja mam dwa podwójne miecz świetlny. A komunista ma młot. Sierpu niestety nie było. Dobra, zaczynamy. <clears throat> Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, a ja pokonuję wszystkich moim dual saberem. Joker wszystkich pokonał. Widzicie, jaki jest potężny. Dobra. Walczymy ogólnie. I subskrybujcie ten kanał. Jest was pięćdziesięciu trzech. A bardzo bym chciał dobić do końca wakacji pięćdziesięciu pięciu albo sześćdziesięciu. No i zapomniałem o tym, że była druga rocznica mojego kanału. <clears throat> Batman! Oczywiście się na nim, na, na nim zamieścimy. Dobra, komunista kon, komuch kontra... No i wygrał komuch. Dobra, Batman! Nie żyjesz. Sam się zabił. Normalnie głupiec. Jak mówiłem na odcinku z Kubkiem, gdy graliśmy w Stumble Guys, boty są dosyć głupie. Niestety Stumble Guysy nie powrócą, bo straciłem swój profil. I się obraziłem na tę grę. Wygrałem. To, co było potem nieważne.
<clears throat> Chłoda, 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 chłoda. Walczę, walczę, walczę. Jeszcze raz walczę. Ogólnie te miecze podwójne służą mi jako tarcza. Komunisto, zemszczę się na tobie. Ten, przez którego zginąłem, zemszczę się na nim. I na tym, który mi... I na tym, który mi przeszkodził w zemście, to też się na nim zemszczę. O, zabiłem komunistę. Popychając Jokera, który wpadł na komunistę. Batman!
Batman. Nie żyjesz.
<clears throat> Komunista. Nie przeszkadzaj. No komunisto ty. Zemszczę się na komuniście za to, że przeszkodził mi w zemście na Batmanie. Spadaj, Batman. I ty też, Joker, zejdź mi z drogi. Mam zemstę do zemszczenia. I nie akceptuję, że ktoś mnie pomszczywa. Że ktoś się mnie chce pomścić. Dobra. Ten Batman zniszczony i przez to, że popchnąłem komunistę, zemściłem się na nim. Ej, mamy, jesteśmy jeden na, do jeden. Że... Nie jeden do jeden, tylko cztery na cztery, że... Nie no. No nie wiem, no nie wiem. O, remis mamy. Ale to się teraz zmieni. Ale to było dobre. Ej, ale to było dobre, jakby tak spadł. Jak kubek w tamtym odcinku Stumble Guys. Pamiętacie? No i widzieliście. Wow, ale to był skok. Ogólnie w sklepie Play są dostępne stare wersje tej gry. I są zrobione jako odrębne gry, więc mogę w nie pograć. <clears throat> Dobra, zemścimy się na Batmanie. <clears throat> Batman! A, Batman! To była jego wina. Dobra. <clears throat> Batman i komunista jest, są najgorsi.
<clears throat> Dobra, Batman! Komunista! Spadać. Muszę na Batmanie się zemścić za to, że przez niego zginąłem. No i do, dorobione. Spadaj, Joker. Jesteś słaby, mogę cię pokonać jednym ciosem. To był, to był cud. Joker, zemszczę się na tobie. Paraliż. O nie, Batman. To ja, to zemsta jest moja. Zemszczę się na tobie, że zabiłeś Jokera. Joker. Komunista. Obu wam nie będę kibicował. Jak, jak tylko ja zginę, to będę kibicował Jokerowi. Chyba że to on mnie zabił. Joker! Joker, nie żyjesz. Nie żyjesz, Joker. I ty, Batman, zresztą też. A zabierajcie tę bombę. Najlepszy sposób na przeżycie to wyeliminowanie przeciwników, zanim bomba wybuchnie. Jest, może jesteś strzelec wyborowy. Ale ja z tobą wygrałem. <clears throat> No wy jedne małe... Nie żyjesz, Batman. Ma twój pasek umiera. Ale to było dobre. Dobra, schodzę na dolne piętereczko metro. Spadaj, komunisto. Ja tu się muszę kryć. Jestem między młotem a kowadłem. Byłem. Batman! Zemszczę się na tobie, Batman. I przestań się... <clears throat> A! To już, to już się robi powódź. Batman! <coughs> Joker, spadaj. Utrudniasz mi tylko zemszczenie się na tym nietoperku, którego ty też nie lubisz. Chyba że tylko ty możesz być jego wrogiem. Ty, Batman. Batman. Spadaj. Za stopy cię biorę. Wow. <coughs> Mam jeszcze jakieś zemsty? No to nie. Wow, ale go przekierowałem. Zwiałem jego hak. Spadaj, Joker, ty jesteś dla mnie za łatwy. O kurczę bele, ale to było. Wow. Brat... No i Batman się zabił. A więc to jest koniec odcinka. Dajcie znać, czy był fajny, czy nie. Dajcie lajka, suba. No i Luwina, Hakerowina i nara.